Przeżywając to Triduum Paschalne, za każdym razem przeżywamy je inaczej. Raz w roku jest tylko ta liturgia, ale za każdym razem przeżywa się ją inaczej.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
W języku tajemnicę.
I skłoniwszy głowę, oddał ducha.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisł.
Odszedł pasterz nasz, co ukochany.
Alfa i Omega.
Weselcie się już zastępy aniołów w niebie. Weselcie się słudzy Boga. Niechaj zabrzmią dzwony głoszące zbawienie.